Wcześniej omawialiśmy ubezpieczenie OC, AC, wspomnieliśmy również o assistance, ale myślę, że to jest jedna ze składowych ubezpieczenia, której warto poświęcić czas. Jak wygląda oferta Tourbrokera i oferta rynkowa właśnie w kwestii assistance?
Od kilku miesięcy dysponujemy najszerszym dostępnym produktem assistance na polskim rynku. Zarówno dla osób fizycznych, jak i dla wypożyczalni mamy w sprzedaży produkt z limitem holowania po Europie 1600 km. Oczywiście w Polsce ten limit holowania jest bez limitu, czyli z dowolnego miejsca w Polsce możemy się przemieścić. Każdy assistance działa w sposób następujący. W przypadku problemów z kamperem kontaktujemy się z ubezpieczycielem. Jeśli nie da się pojazdu usprawnić, nie da się go naprawić, istnieje możliwość scholowania tego pojazdu do 1600 km. Damy przykład, wszelkie holowania pojazdu, czy ze Skandynawii, czy z południa Europy typu Włochy, Chorwacja, daje możliwość ściągnięcia tego kampera tu do Polski, jeśli awaria jest na tyle poważna, że tego pojazdu nie da się usprawnić. Dodatkowym plusem, jeśli chodzi o na przykład Skandynawię, bo to możemy to zauważyć, jest kwestia holowania pojazdu do Polski, gdzie ubezpieczyciel do limitu holowania nie zalicza transportu promem.
No właśnie, bo możemy się wybrać na przykład do Bergen, czy jeszcze dużo, dużo dalej, Tromsø i wychodzi nam, że od tamtego miejsca do promu mamy 1000, na przykład 500 kilometrów nam wyszło. No ale co dalej? To przecież trzeba przez Bałtyk się przemieścić.
Z chwilą, kiedy holownik skandynawski dostarczy kampera na prom, to jakby limit holowania zostaje zatrzymany. I następnie po przetransportowaniu tego uszkodzonego kampera promem do Polski, ten limit rozpoczyna nam się od nowa, czyli jeśli zostało nam 100, 200, 300 km, to istnieje możliwość ściągnięcia tego kampera z portu i odholowania do serwisu, w którym będzie można go naprawić czy usprawnić, tak? W zależności od tego, co tam się z nim wydarzyło.
No dobrze, to teraz przejdźmy na południe Europy i na przykład jesteśmy w Chorwacji, jesteśmy we Włoszech. Mamy do granicy Polski, załóżmy tam te właśnie 1500 kilometrów, a mieszkamy nad morzem. To jak to wygląda? Czy możemy przybliżyć te zagadnienia też naszym widzom?
No tu zdecydowanie trzeba odszukać serwisu, który będzie nam pomógł w granicach limitu. Ewentualnie zawsze istnieje możliwość porozumienia się z holownikiem, który po prostu dostarczy nam dalej, ale wtedy powyżej limitu 1006 km już jest indywidualne rozliczenie pomiędzy firmą wykonującą usługę holowania. Tak,
Mhm. Czyli tutaj wygląda sytuacja tak, że albo 1600 km, albo bez limitu w Polsce, tak? Bo tego nie można tak jakby połączyć.
tak jest, tak. Nie, nie można tego połączyć.
No ale i tak, i powiedzmy, ile takie ubezpieczenie assistance kosztuje osobę fizyczną, a ile kosztuje na przykład wypożyczalnię?
Tu mamy stały ryczałt i dla każdego taki assistance z takim limitem kosztuje 1272 zł. Jest to ubezpieczenie roczne dokładane do polisy autokasko. Taki jest jego koszt.
Dobrze. Czyli za 1272 zł możemy mieć bardzo, bardzo spokojne wakacje.
Zdecydowanie.
Przejdźmy do kolejnej tak jakby kwestii związanej z assistance. Na przykład nad jeziorem Garda zdarzyło się gradobicie, nasz pojazd jest unieruchomiony przez na przykład rozbitą szybę. Jak do takiego tematu podejdzie ubezpieczyciel? Czy zagwarantuje nam hotel, czy pojazd zostanie odholowany do najbliższego serwisu, który jest w stanie na przykład wymienić szybę przednią?
Generalnie, jeśli nie decydujemy się na wykorzystanie limitu holowania do 1600 km, istnieją dwa potencjalne rozwiązania usługi assistance, czyli jeśli nasz kamper zostaje zabrany do serwisu na usunięcie drobnej usterki bądź wymianę szyby, to mamy dwie opcje. Albo ubezpieczyciel przedstawia nam pojazd zastępczy na terenie kraju, w którym jesteśmy. Jest to niestety na tą chwilę samochód osobowy, ale częściej raczej klienci korzystają z rozwiązania typu hotel, bo wtedy do 3 dób ubezpieczyciel pokrywa koszty hotelu wszystkich osób, które znajdowały się w kamperze na czas usunięcia usterki bądź wymiany szyby i klienci mogą dalej sobie kontynuować podróż bez konieczności powrotu do domu. Tak? Oczywiście, jeśli posiadają ubezpieczenie autokasko bądź ubezpieczenie autoszyby, o którym możemy jeszcze pewnie powiemy, o tym powiemy, to nie musimy tej szkody jakby od razu zgłaszać i czekać, nie wiem, na oględziny pojazdu, tylko dokumentujemy koszty, jakby fizyczną szkodę, dokonujemy naprawy tej szkody za granicą, a po powrocie po prostu uregulowujemy rachunek tam na miejscu, a po powrocie zgłaszamy się do tourbrokera i tourbroker tą szkodę procesuje z ubezpieczycielem i uzyskuje jakby zwrot kosztów naprawy na miejscu zdarzenia.
To za chwilę powiemy, tak?
Ważnym jest elementem udokumentowanie szkody przed jej naprawieniem. To jest bardzo ważne i o tym należy pamiętać.
Czyli krótkie podsumowanie, 1272 zł daje nam możliwość w czasie takiej awarii bądź wypadku kontynuowania naszych wakacji, albo jeżeli zdecydujemy się na to, bezpiecznego scholowania naszego pojazdu do kraju. Jeżeli oczywiście ta odległość nie przekracza 1600 km, bo później możemy indywidualnie już dogadywać się z przewoźnikiem, z firmą holującą.
Znaczy tak, z firmą holującą, dokładnie.